Witam, priwiet. Dzisiaj 17 lipiec. Wczoraj wieczorem miałam przyjechać, dokończyć robić filmy, porobić zdjęć troszeczkę, ale z powodu tych temperatur nie dało rady, nie dało się oddychać. Dziś natomiast jest 28 stopni prognozowane oraz brak słońca u nas. I słuchajcie, te zaledwie kilka stopni to jest tak duża różnica, jakbym siedziała w lodówce. Można oddychać, można myśleć, cośkolwiek działać. Ponieważ czas goni, to biorę się za nagrywanie. Na tym stanowisku największy arbuz jest w tamtym rogu. Podejdę do niego. On zawiązał się na koniec czerwca, czyli ma ponad 2 tygodnie od zawiązania się, prawie 3. Jest to odmiana smugastyj rejs, czyli pasiasty lot w tłumaczeniu. I to jest największy arbuz na tym stanowisku, numer 4. Tak ma wyglądać. Piękna sztuka. Przypuszczam, że waży no tak z 1,5 kilograma. Coś będzie popodkładane pod arbuzy, ale przyjdzie na to pora, bo jak już coś robię, to robię od razu wszystkim to samo. I tu jest tylko jeden owoc, poza jeszcze takim maluchem, ale on myśli, myśli i nie wie, czy ma pozostać, czy odpaść. Upały są, to nie pomaga. Teraz idziemy w lewo. Tu jest arbuz, który nie ma zdjęcia, bo nie wywołałam. Ale pochodzi z nasion z arbuza kupionego w Kauflandzie w zeszłym roku. Zdaje się, że z dnia 2 maja zeszłego roku. Zobaczycie Państwo w filmie, jak wyglądał ten arbuz. W filmie, gdzie pokazuję formę do wyhodowania kwadratowego arbuza. A coś mi się zdaje, że nie powiela cech. I to jest z nasion z tamtego wspomnianego arbuza, a nie z zebranego przeze mnie zeszłorocznego wyhodowanego. 8 lipca, może 6 lipca został zawiązany.
Zdecydowana większość arbuzów siana była 23 kwietnia, potem były nieliczne dosiewy. Jest tu jeszcze jeden czy dwa maluchy. Oho, patrzcie, ten jest pomarszczony. Zostanie prawdopodobnie odrzucony. Kolejny mały, ten już ma wigor, porównując z tym maluchem. Dobra, idziemy dalej. Arbuzik, odmiana krymski. Prawdopodobnie tak 12 został zawiązany owoc. Jest jeszcze jeden maleńki. A to, co jest zagadką, jeżeli zacznie się płożyć, to będzie znaczyło, że jest to podkładka do szczepienia Shintoza. Ewentualnie w grę wchodzi patison. Lecz patisona, jak zobaczymy zawiązki, to będzie wiadomo na 100%. Deszczyk zaczyna kropić. Teraz odmiana Shiraz irańska. Ten arbuz był u mnie. Jedliśmy. Słodkość wspaniała. Lecz nie wyglądał tak, był bardziej okrągły. Wysiew 21 kwiecień. To jest największy owoc tej odmiany. 10 lipiec zawiązany. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no sześć. Czubek urywam, by pęd nie szedł dalej.
Te również sąsiednie oderwę, bo tu musi być przejście, a tam rosną melony. Część będzie się płożyła, część będzie szła w górę, pięła się. A odnośnie takich wszelkich czynności związanych z tymi arbuzami, to tak, tu na stanowisko numer 3 i 4 przyjeżdżam, więc jak przyjeżdżam, to robię wszystko od razu, to co zaplanowane. Natomiast tu, gdzie mieszkam, to w każdej chwili mogę podlecieć, pójść i zrobić to dwie sadzonki, to cztery obrobić. Kolejna odmiana to Karnak. Tu zostały wbite dwa paliki po to, by pędy powstrzymać. Spójrzcie. Karnak, 10 lipiec zawiązany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Tu również po sąsiedzku maleńki kwiatuś, ciach. I teraz pokazując arbuzy mam ułatwioną sprawę, bo są podpisane i nie muszę tracić czasu, by rzetelnie powiedzieć, która to odmiana. A mi na przykład zależy na tym, żeby był porządek. No, zdarza się też, że wkrada się błąd, ale o tym człowiek wie w większości przypadków, których jest mało. Karnak. Niestety pomyłki są nieuniknione. No chyba że jakiś czynnik zewnętrzny zaingeruje. Wtedy to już inna też sprawa. Nie mamy wpływu. Karnak, ale warto odkładać na bok, oznaczać rzeczy, które wiemy, że mogliśmy się pomylić. Karnak ma takie liście zabudowane na początku. Wszystkie chore liście usunęłam przedwczoraj. Oprysk dostały. Tego listka zostawiłam. Tu się na lewą stronę przewrócił i tak nieładnie wygląda. Potem w miarę wzrostu te liście już nie są tak zabudowane. A teraz tu odmiana. Oto przed państwem, no, pomarańczowy król. Cóż to za kształt nam się tworzy?
Troszeczkę na pewno jest zdeformowany, zapylony. 9 lipiec plus minus. To jest nabytek tegoroczny. Nie mam zdjęcia. I tak ogólnie powiedzieć muszę, że dostałam to chyba jako gratis, bo w specyfikacji nie widzę, żebym to zamawiała. To też taka niespodzianka. Wychodzi na to, że miąższ będzie w odcień pomarańczy wpadał. Jeszcze się zmieni wygląd. Dalej. Numer 102A. Niby Moon and Stars Yellow, żółty miąższ. W zeszłym roku wysiałam z opakowania tegoż. Niestety arbuz nie posiadał ani jednej kropki na liściu, ani jednej kropki na owocu. Był podłużny, ciemnozielony. Jest film, zapraszam też. Zebrałam nasiona i właśnie wysiałam. Opis ma niby Moon and Stars, a jak wygląda dziś? Dosyć spory owoc. Oto on. Czy on stanie się ciemnozielony, taki jak rok temu? Czy może przybędzie mu kropeczka? Bo na żadnym liściu nie ma, tak jak nie było rok temu. 10 lipiec zapylony. I teraz patrzcie, ciekawostka, w jakiej bliskiej odległości jest kolejny arbuz. 10 centymetrów. Ten 13, 4 dni temu. Jeżeli będę montować film, to postaram się zdjęcia wkleić ze zbiorów matek. A jak nie, no to trudno. Przy rozkrajaniu, gdy nadejdzie czas zbiorów. A teraz odmiana numer 104.
Spójrzcie jeszcze, jak do tych żółtych pasków owady przyczepiają się. Nie myślałam o tym, przyklejając je, tylko o tym, by oznaczyć odmianę, która zawiera w sobie coś żółtego, skórę lub miąższ. A tu proszę, i szkodniki. Mam tu zdjęcia ze strony sprzedawcy, jak powinien wyglądać arbuz Yellow Wonder. Mam też sadzonkę z zebranych nasion takowego. Będę porównywała, czy powieli cechy. Dobra, to jest owoc. Na razie nie widzę śladu przebarwiania się. To jest jedno ujęcie, wydłużony z żółtą skórą. Teraz kolejne. Yellow Wonder, czyli znaczy żółty cud. Tu już bardziej podobny. Koło kilograma ma. Piękny jest. Yellow Wonder. Croatian Seed Story, sklep internetowy. On w środku ma tak wyglądać. Czerwony. No niestety z mojego zbioru w zeszłym roku był okrągły jak pączek o żółtej skórze i te nasiona wysiałam i dostały numerację 104A. Także przyjdzie pora, to porównamy. Opis. Odmiana wczesna, dojrzewająca 75-80 dni po zbiorach, to znaczy od wysiewu prawdopodobnie. Energiczne, wydłużone. Średnia waga 3,5 kg. Jeden jest jak na razie. A teraz kolejna odmiana. Swietłaczok. Zobaczycie owoc za chwilkę, ale najpierw zdjęcie. Tu widać, jako biały przedstawia się wizerunek, lecz on jest jasnozielony. Kto zna śnieżoka, ice creama, to to jest identyczny kolor. Swietłaczok. Owoc tam. Chyba znowu się telefon przegrzeje. Swoją drogą upał upałem, ale on jest, ten smartfon, potrzaskany, popękany. Upadał tysiące razy. To jest owoc. Z 78 lipiec zawiązany.
Ale świat jest bogaty, zobaczcie, arbuzów. Teraz w cieniu ujęcie. Końcówka po kwiatuszku. Tak ogólnie wychodzi mi na to, że pierwszego arbuziaka będziemy jeść około 5 sierpnia, może ciut wcześniej. A teraz cofnę się, bo ominęłam odmianę, którą już krótko pokazałam we wczorajszym filmie. Podarok słońca, żółta kula. A swoją drogą słońce wyszło. Miało go nie być dzisiaj, chyba złośliwie. A w słońcu bardzo źle nagrywa się. Jest jeden owoc. Ciekawe, czy on jest taki mało plenny, czy z powodu tej olbrzymiej suszy mało zawiązków ma. Jak duży pączek. I złociste liście, które wytracają swój żółtawy koloryt w miarę wzrostu pędu. Podarok słońca. Od 3,5 do 4 kg. Widzę, że już 17 minut jest nagrania. W zasadzie zostało już niewiele. Ta część do pokazania, to zmieszczę to w tym filmie. Będzie dłuższy najwyżej. Teraz ten na brzegu krzaczek. 133. Odmiana o białym miąższu. Zucca cedrina per marmelata. I to jest arbuz przeznaczony do przetworów. On nie jest zbyt smaczny. Mało jest smaczny. Z tym, że nie miałam już nasion z tego opakowania 2 lata temu kupionego. Lecz pobrałam nasiona z owocu wyhodowanego wtedy. I oznaczyłam go literką A. 133A. Jak wygląda owoc? A tak. Są tu 4 owoce, z czego ten jest największy.
Przejdę z drugiej strony. Będzie lepiej widać. Zucca cedrina. Tam byłam, przeszłam wokół dali i z tego ujęcia zobaczmy go. 4 lipiec. Zawiązał się owoc. Trzeba uważać, by nie porysować paznokciami tych owoców, bo później jak rosną, to te urazy rozszerzają się, powiększają. Tu jest maluch 14 lipca zawiązany. I tu też jakiś maluszek. Dobra, trzeba schować się trochę w cień, bo telefon znowu parzyć się zaczyna i nie da mi pewnie nagrać, a muszę zaraz jechać. Ojej, ojej, tu melony super mają kondycję rosnące. Słońce odwiedzi je za jakieś 2 godziny i będzie do końca dnia. Tu już jest początek, ale tak w pełni za jakieś 2 godzinki będzie słoneczko. A teraz bardzo ważny arbuz, który w końcu ma owoc. G1. Hodowca Laskiewicz. Sadzonka pochodzi z arbuza o wadze 60 kg. Oto owoc. 14 lipca, 3 dni temu zawiązał się. I co jest widoczne w tej sadzonce? Grube, silne pędy. Mam porównanie z wieloma odmianami. Zwykłymi po prostu. Haha, zwykłymi. Dobre sobie. Nie pochodzącymi z takich wielkich arbuzów. Kwiat jest wielki, gruby, silny. Ogonek, z którego wyrasta też. Cały pęd jest gruby, liście grubsze, większe. Taką moc mają w sobie. Kwiat.
Fajne futerko. Pędy idą odtąd do wnętrza sadzonki. Jest jeszcze jedna sadzonka wokół stanowiska numer 1. Tam w okolicy, gdzie mieszkam. I tam owoc chyba się zawiązał. Czyli idą prawie że łeb w łeb te dwie sadzonki z 60-kilowego arbuza. No dobra, to był Laskiewicz Karolina. No to zapewne Jana. Wspaniała. Oho, wyłączy się telefon, skubaniec, Sacharnyje Usta. Pójdzie mi go schłodzić w lodówce. Nareszcie mam owoce. W zeszłym roku nie udało się. Nasiona już 2 lata. Sacharnyje Usta. Podobno mega, mega słodki arbuz odmiana. No nie ma opcji, żebym już te nasiona kupiła, zdobyła. No nie ma opcji. Żal. 10 lipiec owoc zawiązał się. Waży ze 40 deko. Sacharnyje Usta. Piękne opakowania. To mnie urzekło. Była możliwość zakupu. Proszę. Zawartość cukru 9-10% w skali Brix, ale to nie jest wyznacznik, wiecie Państwo, bo nieraz arbuz jest bardzo słodki, a refraktometr, przyrząd do mierzenia zawartości cukru, pokazuje mniejszą wartość. Czyli słodycz, tak się mówi, że od warunków, od słońca. Nie, ja jestem zdania, ponieważ mam tyle odmian, mam porównanie, wyciągam wnioski. To zależy od odmiany. Słoneczko ma znaczenie jak najbardziej, bo inaczej smakuje arbuz wyhodowany w cieniu, w półcieniu, a w słońcu. Inaczej jak ma dużo wilgoci, a inaczej jak jest sucho. Liście wyraźne, przejrzyste, czytelne.
Nie plączą się ze sobą, bo niektóre odmiany mają taką plątaninę, gęstwinę. Zaraz kolejny owoc, ale zobaczcie, tu jest wielki dół, z którego wydobywamy żółty piach, potrzebny do rozrabiania betonu. I tu jest taka kratka drewniana przyrzucona. Śmiesznie będzie, jak któryś z arbuzów wpadnie tam i będzie dyndał w dół. Ale zaradzimy temu. A ja zamierzam część piasku żółtego pobrać, podsypać pod owoce, plus inne podkładki. Pomyślę o nich. Dobra, kolejny Sacharnyje Usta. Tu jest słodkie usta. Zawiązany 9 lipiec. Rośnij malutki. <laughs> Ku chwale, ku chwale świata arbuzowego. Tu był jeden owoc, tu drugi, a tu jest początek sadzonki. Tam pod ławeczkę odnoszę opakowania, które pokazałam, żeby się nie pomylić i ponownie nie pokazać, bo już się trochę zaczyna plątać człowiekowi w głowie. A teraz dwie odmiany kolejne. Rubinowe serce i Bella Kaolak. Do widzenia. A na koniec floksy. Mama mnóstwo ma kolorów, ale niestety mączniak atakuje je. Tu mamy inny odcień. No i ta susza, a podlewa się to, co najważniejsze.